Jeden dom, trzy osoby. To jest Balbina House.
Dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień. Mamy Wigilię, więc po raz drugi w tym roku musimy spędzić razem ten dzień. Więc kto z Was ma życzenia na ten dzień?
Może ja zacznę? Życzę, żeby w tym roku była ta Wigilia udana. Przede wszystkim wesołych świąt i żeby w naszym nowym 2023 roku się nam wszystkim poukładało i żebyśmy żyli szczęśliwiej niż w zeszłym i w tym roku.
Wszystkim życzę wesołych świąt, szczęśliwego nowego 2023 roku, dużo sukcesów, pomyślności, mało smutku oraz mało łez. No i żeby tym razem w nowym 2023 roku się nam wszystkim poukładało.
Moi mili, życzę wam wesołych świąt, dużo zdrowia, pomyślności, sukcesów i szczęśliwego nowego 2023 roku. Oby ten nowy rok był znacznie lepszy niż poprzedni.
A ja wszystkim życzę wesołych, udanych świąt. Okej. Dochodzi 12, no to lecę do kościoła. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Amen.
Dobra, to siadam się do was i możemy zacząć gadać.
Na pewno się jak tam w szkole?
Przecież mieszkamy razem i ci cały czas mówię.
Zapominalska!
Nie z tobą rozmawiam.
Co za bezczelność!
A powiedz mi, masz tam kogoś?
<laughs> No co ty?
Tak, mam. Próbowałem ci powiedzieć, ale ty nie chciałaś mnie w ogóle słuchać. Cały czas zajmujesz się tylko sobą i nie interesuje cię moje życie.
Możesz przestać?
O matko boska, babciu, jesteś cała? Jezus Maria.
O matko boska, karetka, policja!
No nie, dwie kobiety naraz? Ojciec, musimy wzywać pogotowie.
Radzę się nie, szybko, wzywam pogotowie.
Pięknie. Kolejne święta zostały kompletnie zrujnowane.
Kurwa. I nie napiję się już ze szwagrem.
A wam, chopy, życzę wesołych świąt z okazji świąt, które już są. Dużo pomyślności, dużo zdrowia, dużo sukcesów. I pamiętajcie, z wami będę w kolejnym 2023 roku. A więc widzimy się za tydzień w trzecim odcinku z serii Balbina House i będzie nosił on Tragiczny Sylwester po raz drugi. Do zobaczenia.